Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie Państwa w Katowicach. Katowice, słyszałem ostatnio, będąc tu też w zeszłym tygodniu, że tak się powinno wymawiać w ostatnich czasach. Szanowni Państwo, bardzo krótko, bo mamy napiętą agendę. Nie chcę Państwu zabierać tego czasu z agendy na panele, dyskusje, networking i tak dalej. To wprowadzenie będzie też tłem do Państwa dyskusji podczas dzisiejszych i jutrzejszych debat. Krótko o tym, co przed nami nie tylko podczas TECHCO, ale tak naprawdę podczas nadchodzących kilku miesięcy, które są przed nami, ale więcej usłyszycie Państwo też za chwilę podczas panelu pierwszego, otwierającego. Chcielibyśmy pokazać Państwu dokładnie to, ale zachęcić przede wszystkim tym krótkim wstępem do współpracy, nie tylko dzisiaj, jutro, ale przez następne miesiące i nie tylko do końca pierwszego półrocza, kiedy będzie się kończyć polska prezydencja w Radzie Europy, ale jeszcze dalej, dalej, dalej. No przecież mnie słychać. A jak powiem głośno, to sam siebie przekrzykuję. Widzicie Państwo, jak to jest? E, dobrze, rozumiem, że zwłaszcza tamten centralny ostatni stolik, który odmówił przejścia do przodu, mnie słyszy doskonale. Świetnie. Szanowni Państwo, to jest trudny czas. E, ten, który jest przed nami. Wszyscy się cieszą, że okej, możemy dużo zaadresować tematów, ale trudny jest dlatego, że mamy takie bardzo wąskie okno. Pół roku wydaje się bardzo długo, ale to jest naprawdę bardzo wąskie okienko do tego, żebyśmy mogli jako polska chemia, polski przemysł chemiczny, w ogóle przemysł, nie tylko polski, ale nawet europejski, zgłosić administracji unijnej, żeby nas, o, pan minister Motyka powiedział kilkukrotnie takie słowo sprawiedliwie, no przy okazji transformacji, ale żeby przede wszystkim administracja, zwłaszcza unijna, zaczęła nas sprawiedliwie traktować, zwłaszcza wobec tego, co napływa do Europy, w jaki sposób sama nas traktuje, wprowadzając różne regulacje i tak dalej, i tak dalej. Będzie dużo o tych regulacjach, ale jak Państwo wiecie, wśród priorytetów i tych wytycznych, które są na stole Komisji Europejskiej, jest wiele elementów. Państwo pewnie je znacie, słyszeliście, jeżeli nie, one są tu wymienione, to jest duża część, tak blokowo. To będzie cały nowy plan na rzecz trwałego dobrobytu w Europie i tak dalej, i tak dalej, przez ochronę naszej demokracji. Okej, możemy powiedzieć ogólniki. Nas najbardziej interesuje to, co będzie się tak naprawdę mieścić w zakresie kluczowych regulacji, polityk, dyrektyw i tak dalej, strategii i tak dalej, i tak dalej, w kontekście przemysłu energochłonnego, takim jest przemysł chemiczny, w ogóle przemysłów. E, oczywiście hasło konkurencyjność jest takim na top, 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 oczywiście agendy Komisji Europejskiej. Natomiast biorąc pod uwagę to, e, o czym sama Komisja mówi, e, począwszy od e, tego, o czym mówią komisarze podczas przesłuchań, chociaż powiem szczerze, przyglądając się temu, mam dużo wątpliwości, czy na pewno w dobrą stronę pójdzie ta agenda pracy niektórych komisarzy.
No chociażby w temacie wodoru, ale to pewnie gdzieś tam jeszcze o tym sobie w ciągu tych dwóch dni porozmawiamy. Zatem liczymy oczywiście na to, żeby w ramach tej prezydencji pokazało się wiele dokumentów i aktów, które będą dla nas mocno sprzyjające jako dla branży, ułatwią nam funkcjonowanie i odbudowywanie tej konkurencyjności. To, co jest, widzicie Państwo, znowu nie przechodząc szczegółowo, jest pewnym ogólnikiem pokazującym, ok, w jaką stronę Komisja Europejska chce dużo tematów prowadzić. My będziemy wypatrywać zarówno Clean Industrial Deal, tego nowego pakietu przemysłowego, całego pakietu dla chemii, który będzie dedykowany. Ale to są znowu ogólniki. Jak zejdziemy już bardziej szczegółowo na poziom stricte przemysłu chemicznego, to wiecie Państwo bardzo dobrze, że tam będą się pojawiały rewizja REACH'a, tak, za chwilę I E D, R E D trzy. Będziecie Państwo to też mieć w ciągu dwudniowej teraz agendy. Będzie masę innych rewizji bieżących, funkcjonujących polityk i dyrektyw, no, które będą na pewno no, dla nas dosyć, bym powiedział, na pewno wyzwaniem. O, tak, w ten deseń, tak? A i na pewno ciężkim orzechem do zgryzienia w tych relacjach i z Komisją Europejską, i z Europejską Agencją Chemikaliów. Ale y, y, to jest też ważne z punktu widzenia tego, że jesteśmy prezydencją otwierającą. Po nas Dania, z którą my też jako Polska Izba Przemysłu Chemicznego już nawiązaliśmy relacje co do przekazywania kolejnych rzeczy na ich prezydencję po nas, więc proces się zaczął, mimo tego, że jeszcze się nasza nie zaczęła. No ale na tym to polega, szanowni Państwo, też żebyśmy jak najwięcej pchnęli tematów i zbudowali mocne, mocny głos także dalej. Przede wszystkim wiecie Państwo, że Polska prowadzi, przekazuje, promuje główne hasło i ten kluczowy priorytet w prezydencji, jakim jest bezpieczeństwo. Wśród, jest kilka elementów, jak Państwo widzicie. Dla nas, jako chemii, podpinamy się pod prawie wszystkie, jak nie wszystkie tak naprawdę. Ekonomiczne, żywnościowe, nawet militarne, się okazuje, tak, oczywiście przecież, no, po ostatnich doniesieniach, w co możemy inwestować jako branża w zbrojeniówce, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że tak naprawdę, jak Państwo dobrze wiecie, bezpieczeństwo w ogóle, jakiekolwiek, a zwłaszcza gospodarcze, nie może być skutecznie prowadzone, w ogóle nie istnieje bez bezpieczeństwa krytycznych przemysłów, takich jak przemysł chemiczny. Tak? Oczywiście, jak, jak, chociażby dlatego, że no, jesteśmy matką wszystkich przemysłów, o tym ostatnio ktoś bardzo dużo mówił, ale my mówimy o tym zawsze. Więc bez nas, bez bezpieczeństwa branży, no trudno sobie wyobrazić, że będziemy realizować jakiekolwiek wytyczne Komisji Europejskiej. No dobra. Jak Państwo też wiecie, zaczęliśmy na, w czerwcowym, na czerwcowym kongresie, pokazaliśmy założenia manifestu Polskiej Chemii. Dzisiaj ma on finalny kształt, kilkadziesiąt postulatów, które kierujemy w naszym manifestie.
Możecie Państwo go sobie pobrać. Jak nie, będzie także przez nas promowany nie tylko w prezydencji, on nie jest na prezydencję, on jest też na prezydencję, ale to jest zbiór postulatów, które mają nam służyć do pracy z administracją krajową, ale też unijną, na długie lata, czy na całą kadencję komisji, no, kadencję naszego parlamentu, żeby wzmacniać przemysł chemiczny. W nim sześć kluczowych filarów: ochrona rynku, transformacja energetyczna, cyrkularna gospodarka, zrównoważona chemia, sprzyjające regulacje i przyszłość naszej branży. Te sześć filarów ma w sobie ileś zaadresowanych, w sumie tam około sześćdziesięciu kluczowych kierunków, co powinniśmy zrobić, żeby faktycznie tą konkurencyjność odbudowywać. I to będziemy wybrane z nich, bo tak jak wspomniałem, niektóre dla administracji krajowej, ale w prezydencji kluczowe z nich będziemy kierować do administracji unijnej przede wszystkim, pośród różnych aktywności, które mamy. I teraz nic Państwo nie widzicie z tego slajdu i specjalnie tak Wam go pokazałem, bo jak będziecie chcieli uzyskać informację, gdzie szczegółowo pracujemy w prezydencji, zapraszam do rozmów w ciągu TECHCO Forum dwóch dni z całym zespołem Izby. Ale z kluczowych informacji już w przyszłym tygodniu z częścią z Państwa, którzy tu jesteście, e, widzimy się na warsztacie z europosłami w Parlamencie Europejskim. Zaczynamy też e, kolejne, kolejne wałkowanie, można powiedzieć, kluczowych postulatów i tematów do prezydencji. E, Duży kick-off, piętnastego stycznia, taki kick-off prezydencji, misji prezydencji w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, spotkanie międzyresortowe na wysokim szczeblu ministerialnym. Startujemy z całością prezydencji, to piętnastego stycznia. Potem z tych większych, masę mniejszych, widzieliście na poprzednim slajdzie. Nie będę cofać, bo i tak go nie zobaczycie, ale zapraszam po szczegóły. Chemiczne otwarcie roku, siedemnastego marca. Zaczynamy takim też dużym uderzeniem po dwóch miesiącach, gdzie mamy nadzieję zobaczymy wytyczne, wytyczne, te nowe polityki, które komisja pokaże, więc będziemy mogli się od razu do tego odnieść. Czyli proszę sobie to zabukować tą datę siedemnastego marca. No i oczywiście kluczowy z naszych wydarzeń Kongres Polskiej Chemii, wyjątkowo w maju, bo poprzedzający Europejskie Dni Przemysłowe, na których też będziemy, czyli kongres dwudziestego dziewiątego trzydziestego maja. Tam będzie esencja wszystkich postulatów i działań Izby przez miesiące, tak naprawdę kwintesencja i esencja postulatów pozbieranych i kierowanych do administracji unijnej. Już mamy potwierdzony wysoki szczebel administracji krajowej i unijnej, także to będzie chyba z największych kongresów w ogóle, jaki mieliśmy do tej pory. Zapraszamy, bukujcie datę, Kraków, widzimy się w ten deseń. Zatem Polska Chemia w prezydencji, będzie tego dużo, ale to jest ważne jeszcze raz, bo to jest slot czasowy, który musimy wykorzystać, żeby europejska administracja mocno, znaczy dobitnie i tak naprawdę w końcu porządnie usłyszała nasz głos i wzięła się do roboty. Dziękuję bardzo, udanych dwóch dni. Do zobaczenia w kuluarach.